Praca eurodeputowanych jest podobno bardzo trudną pracą i dlatego muszą w Europarlamencie zasiadać ludzie nie bojący się ciężkiej pracy. Ale czy tak jest w istocie? Przyglądając się pracom Parlamentu Europejskiego oraz ich posłom, bez trudu możemy zweryfikować, czy dany parlamentarzysta jest kompetentną osobą, która decyduje o sprawach całej Unii Europejskiej. Bez większego trudu możemy też zweryfikować, czy poseł europejski zasiada w europejskim gremium z miłości do starego kontynentu lub swojego kraju, czy po prostu z chciwości. Jak wiemy, chciwość jest taką wadą człowieka, za pomocą której inny człowiek może chciwca zniewolić tak, aby ten wykonywał jedynie polecenia. Dość klarownie w tym temacie wypowiedziała się świeżo upieczona europosłanka z Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik w programie Bogdana Rymanowskiego.
Eurodeputowana Konfederacji z Nowej Nadziei. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Jest pani zaszokowana czy zaskoczona tym, co pani zobaczyła w Parlamencie Europejskim?
Trochę zszokowana jestem
Czym?
skalą przedsięwzięcia. Według mnie to jest swoista świątynia demoralizacji. Europosłowie mają tam zapewnione dosłownie wszystko i mam wrażenie, że to jest też troszeczkę po to, by nie podnosili głowy za wysoko, by nie krytykowali tego, co się dzieje w Unii Europejskiej. Oczywiście praca europosła jest zupełnie inną pracą niż posła krajowego. Jako rzecznik mogę coś na ten temat powiedzieć. Co prawda posłem w polskim Sejmie nie byłam, ale widzę różnicę w ilości chociażby aktów prawnych. Natomiast to, co mnie najbardziej, panie redaktorze, zszokowało, to chociażby metoda głosowania. Na pierwszym posiedzeniu w Strasburgu głosowaliśmy nad rezolucją dotyczącą pomocy Ukrainie. Część głosowań była imienna, część wymagała podniesienia ręki. Nie mam bladego pojęcia, na jakiej podstawie ktoś, kto przewodnicząca Parlamentu Europejskiego, która uznawała, że jakieś głosowanie przeszło właśnie za pomocą podniesienia ręki, wysnuła taki wniosek, bo nie zawsze dało się, nawet zdążyło się tą rękę podnieść, więc domniemam, że te głosowania po prostu były już wcześniej ustalone w związku z większością, która panuje w Parlamencie Europejskim i to była czysta formalność. Więc to jest skandal, jeżeli w taki sposób przegłosowuje się prawo.
Mówi pani o świątyni demoralizacji. Nie boi się pani, że sama zostanie zdemoralizowana? Tym przepychem, tymi pieniędzmi, tymi asystentami, tym wszystkim, co tam macie. Chyba macie tego za dużo.
Jest tego za dużo, panie redaktorze. Zdecydowanie ja byłabym zwolenniczką ograniczenia tego, chociażby tego, panie redaktorze, po co są dwie siedziby Parlamentu Europejskiego?
Obcięłaby pani sobie pensję?
Po co my raz w miesiącu jeździmy do Strasburga, a potem wracamy do Brukseli, żeby pracować w komisjach i w grupach? Dlaczego to nie może być w jednym miejscu? Dlaczego nagle w jednym miesiącu z Brukseli wszystko jest przewożone autokarami do Strasburga? Przecież to jest ogromny koszt, nie mówiąc już oczywiście o śladzie węglowym, z którym przecież Unia Europejska tak ochoczo walczy.
To prawda, Unia Europejska nie tylko ochoczo, ale też z wielkim, wręcz fanatycznym zaangażowaniem walczy z węglem. Jakby to on i cały stary kontynent mógł zahamować toczący się od milionów lat proces zmian klimatu. Warto tu dodać, że Europa odpowiada tylko za kilka procent światowej emisji dwutlenku węgla. Wydaje się więc, że akurat te kilka procent jest zbawienne dla planety, choć jak słyszeliśmy, unijni biurokraci dla swojej fanaberii nie zawracają sobie głowy jakimś śladem węglowym. Tak się składa, że przez kolejne lata ci biurokraci będą mogli dalej rozwijać swoje artystyczne pomysły pod skrzydłami swojej komisarki Ursuli von der Leyen, którą gość Bogdana Rymanowskiego wsadziłby najchętniej do więzienia.
Ursuli von der Leyen rzuciła pani w twarz, że za to, co ona robi, powinna trafić do więzienia. Naprawdę chciałaby pani widzieć panią szefową Komisji Europejskiej za kratkami?
Tak, myślę, że nie jestem jedyną osobą.
Są w pani takie instynkty?
To jest instynkt,
Nie ma pani litości, miłosierdzia?
panie redaktorze, to jest instynkt ponoszenia odpowiedzialności za swoje czyny. To, czego dokonała Ursula von der Leyen, jak spowodowała, że z europejskiej gospodarki robi się po prostu skansen. To, co zaprezentowała sobą chociażby w tym przemówieniu 2 tygodnie temu, gdzie powiedziała, że Europejski Zielony Ład dalej będzie projektem, który będzie realizowany przez Unię Europejską i ta śruba będzie jeszcze bardziej dociskana. Mówi z jednej strony, że musimy obniżyć rachunki za energię firmom i gospodarstwom domowym, a z drugiej strony no, ETS dalej będzie funkcjonował i będzie rozszerzony jeszcze na transport i budownictwo, więc ona po prostu kłamała w swoim przemówieniu, obiecując.
Czyli to, co pani powiedziała, to nie było tylko show, to nie była tylko retoryka, tylko naprawdę pani chce skazać Ursulę von der Leyen na ciężkie więzienie.
Panie redaktorze, chwilę przed jej wystąpieniem w Parlamencie Europejskim wyszła kwestia związana z przetargami na szczepionki firmy Pfizer, które były no, w sposób nie do końca jawny ustawiane, więc chociażby z tego względu powinna być może stanąć przed sądem. I to, co panie redaktorze powiedziałam 2 tygodnie temu, prosto w twarz Ursuli von der Leyen, było tymi słowami, które Sądząc po odbiorze tych słów, powiedziałoby jej wielu Europejczyków, już nie tylko Polaków, ale wielu Europejczyków, bo to przemówienie odbiło się bardzo dużym echem w całej Europie i do mnie spływały gratulacje i słowa poparcia z całej Europy, z Niemiec, z Francji, z Włoch, z Grecji, z Hiszpanii, z Węgier, z wielu, wielu państw. Normalni ludzie, którzy chcieliby to powiedzieć Ursuli von der Leyen, po prostu zobaczyli we mnie swojego przedstawiciela, który miał na tyle odwagi i jej to powiedział. Ktoś musiał.
Poczuła się pani liderką?
Poczułam się osobą, która była przez chwilę chociaż głosem ludzi normalnych, którzy chcą żyć w Europie normalnie, chcą żyć w Europie bezpiecznie.
Byłyście bardzo blisko siebie. Rozumiem, że spojrzała pani w oczy pani Ursuli von der Leyen i co pani wyczytała w nich, kiedy słuchała pani bardzo mocnych, ostrych, bezlitosnych słów? I być może niesprawiedliwych według niej wobec siebie.
Pogardę i czyste zło. Ja wyczytałam z jej oczu pogardę i czyste zło. Dla mnie ta kobieta jest złą kobietą, jest złym...
Czyste zło?
Tak, takie odniosłam wrażenie.
Każdy człowiek jest i dobry, i zły.
Panie redaktorze,
Może czynić dobrze i źle.
jeżeli ja mówię do kobiety, jak kobieta do kobiety, jak matka do matki, że to, co zrobiła Ursula von der Leyen w związku z polityką migracyjną, nie zatrzymała jej absolutnie w żaden sposób. Doprowadziła do tego, że instytucje unijne są nieskuteczne w walce z nielegalną imigracją, spowodowała, że w Europie mogły się rozrosnąć mafie zajmujące się przemytem ludzi i ja po prostu tych ludzi w Europie nie chcę i nie chcą tych ludzi inne kobiety, mieszkanki Europy. A ta kobieta patrzy na mnie z pogardą, nie do końca chyba słuchała, co ja mówię, chociaż pewnie do niej później te słowa dotarły.
Może ona odczytała pani słowa tak, że to pani z pogardą patrzy na ludzi o innym kolorze skóry.
Nie patrzę z pogardą na ludzi o innym kolorze skóry. Chcę, by Europa była kontynentem bezpiecznym, niezależnie od tego, czy przestępstw dokonują ludzie o jasnej czy ciemnej karnacji, powinni ponosić odpowiedzialność za swoje czyny.
Nowa krew w Europejskim Parlamencie to nowe nadzieje, że może się coś na lepsze zmienić. Ewa Zajączkowska-Hernik ma też nadzieję, że błędy albo, jak niektórzy mówią, celowe działanie, które przyniosło Europie katastrofę imigracyjną, będą rozliczone.
Chce pani komisji śledczej w sprawie migracji?
Zdecydowanie.
Jest na to szansa?
Mam nadzieję. To będzie bardzo ciekawy ruch, panie redaktorze, również w stronę polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy teraz kreują się na tych, którzy no jednak są politykami antyimigranckimi, którzy chcą rzeczywiście bezpiecznej Europy, więc ja im daję narzędzie. Skoro chcecie bezpiecznej Europy, stwórzcie ze mną komisję śledczą do spraw nielegalnej imigracji. Walczcie w swoich frakcjach, w Europie konserwatystów i reformatorów, w Patriotach dla Europy i stwórzmy wreszcie organ, który być może wyjaśni, dlaczego właśnie mafie zajmujące się przemytem ludźmi Tak bardzo rozrosły się w Europie i kto dał polityczny parasol ochrony nad tymi organizacjami, bo ktoś ewidentnie dał.
No ale na razie to jest oczywiste, było to oczywiste podczas głosowania. Ursula von der Leyen, obecna ekipa ma większość, jesteście w mniejszości. Ile trzeba głosów, żeby ta sprawa stanęła na forum parlamentu?
Około 180 podpisów.
Czyli pani musi te podpisy sama zebrać.
Tak, i myślę, że to przemówienie, którego udzieliłam 2 tygodnie temu, bardzo mi w tym pomogło, bo gdyby nie to, że powiedziałam te słowa, no jednak musiałabym startować z pułapu europosła anonimowego, europosła, który nie jest znany w Parlamencie Europejskim, a po tym, co powiedziałam, nie dość, że gratulowali mi politycy, z którymi jestem razem w Europie Suwerennych Narodów, ale gratulowali mi również europosłowie Patriotów dla Europy i europejskich konserwatystów i reformatorów, także myślę, że jest szansa.
Ale pani koledzy eurodeputowani z Polski, choćby Dariusz Joński, powiedzieli, że przynosi pani Polsce wstyd.
Mnóstwo kobiet.
Wiele osób było zażenowanych pani występem. Pojawiła się nawet opinia, że zachowała się pani jak w maglu, a nie w parlamencie.
Ja bym bardzo chciała, żeby polscy politycy nie klękali przed Ursulą von der Leyen i jeżeli ktoś wygarnął jej kilka słów prawdy, to powinni jednak stanąć po mojej stronie, a nie podlizywać się kobiecie, która odpowiada za destabilizację Europy.